Cześć widzowie! Czy nigdy nie dziwiło was to, że w magicznym świecie Harry'ego Pottera oferującym przeróżne możliwości szybkiej podróży, takie jak chociażby teleportacja bezpośrednia, świstokliki, sieć Fiu czy latanie na miotle, akurat w kwestii podróży uczniów do szkoły tak usilnie trzymano się tej przestarzałej formy transportu, jaką była jazda pociągiem? Dlaczego czarodziejskie społeczeństwo, tak bardzo negujące wszystkie osiągnięcia mugolskiej technologii, akurat w tej jednej kwestii tak usilnie trzymało się tego niewątpliwie bardzo mugolskiego rozwiązania? No przecież to musiało być dla czarodziejów niezwykle niewygodne, a już szczególnie frustrujące wydaje mi się to być dla uczniów, którzy mieszkali w północnej części Wielkiej Brytanii i musieli tłuc się do Londynu przez cały kraj tylko po to, by jeszcze tego samego dnia znowu pokonywać tę samą trasę, tylko tym razem w drugą stronę. A przecież to wcale nie było tak, że Hogwart nie był przygotowany na przyjęcie uczniów w jakiś inny sposób, no bo o ile istniały tam pewne blokady uniemożliwiające swobodną teleportację, to jak wiemy z Księcia Półkrwi w trakcie zajęć prowadzonych przez ministerialnego wysłannika Wilki Twycrossa, Dumbledore zdejmował te ograniczenia na obszar Wielkiej Sali, tak aby uczniowie mogli swobodnie praktykować tę sztukę. A to oznacza, że dyrektor byłby w stanie umożliwić teleportację na obszarze szkoły w trakcie dnia inaugurującego nowy rok szkolny. I ja oczywiście rozumiem, że to mogłoby wprowadzać pewnego rodzaju ciężki do ogarnięcia chaos, gdyby nagle wszyscy rodzice zaczęli się pojawiać wraz ze swoimi dziećmi w losowych miejscach w Hogwarcie i ostatecznie mogłoby to grozić wtargnięciem na teren szkoły również osób niepożądanych, takich jak chociażby śmierciożercy. Ale skoro Dumbledore mógł zdejmować ograniczenia tylko na pewnym obszarze, tak jak miało to miejsce w przypadku Wielkiej Sali, to wystarczyło ograniczyć tę przestrzeń chociażby do bramy Hogwartu i postawić tam kilku nauczycieli, którzy mieliby oko na to, kto się pojawia. Poza tym, jak dowiadujemy się tym razem z Zakonu Feniksa, kominki w Hogwarcie były podłączone do sieci Fiu, a to mogłoby organizować tę zbiorową teleportację jeszcze lepiej. Co więcej, na szóstym roku nauki Harry'ego w Hogwarcie, a więc w momencie, kiedy w świecie czarodziejów doszło już do pełnoskalowej wojny, z uwagi na bezpieczeństwo uczniów powrót do szkoły z przerwy świątecznej odbywał się dokładnie w ten sposób. I tak na przykład Harry, Ron i Hermiona jako uczniowie Gryffindoru przenieśli się z Nory prosto do gabinetu profesor McGonagall. I wcale nie była to jakaś oddolna inicjatywa Zakonu Feniksa obejmująca tylko wybrane dzieciaki, bo jak dowiadujemy się z książki, akcja ta została zorganizowana przez Ministerstwo Magii. Skoro więc, jak napisano w książce, ministerstwo zrobiło taki wyjątek po to, by uczniowie mogli wrócić do szkoły szybko i bezpiecznie, to dlaczego nie był to default?
Dodatkowo do szkoły można by było przecież dostawać się za pomocą świstoklików, które jak wiemy z trzeciego zadania turnieju trójmagicznego doskonale radziły sobie z przenoszeniem uczniów na teren Hogwartu. A skoro w ten sposób organizowano Mistrzostwa Świata w Quidditchu, na których pojawiało się ponoć nawet do 100 tysięcy czarodziejów z całego świata, no to chyba zorganizowanie czegoś podobnego raz do roku na wielokrotnie mniejszą skalę nie byłoby jakimś ogromnym problemem. Co więcej, to nawet nie są jeszcze wszystkie ze znacznie lepszych niż pociąg środków transportu, jakimi można było dostać się do Hogwartu, bo rok wcześniej po wizycie w szpitalu u pana Artura, Harry, Ron, Hermiona i Ginny w obstawie złożonej z Lupina i Tonks wrócili do szkoły Błędnym Rycerzem. I choć na pierwszy rzut oka autobus wcale nie wydaje się być lepszym rozwiązaniem niż pociąg, to akurat ten autobus wcale nie musiał respektować wszystkich zasad ruchu drogowego, a więc nie sądzę, by przemieszczał się wolniej, a dzięki temu chociaż nie trzeba by było dymać przez cały kraj, by w ogóle móc pojechać do szkoły i mógłby on sam podjeżdżać pod domy uczniów. I wiecie, jasne, że taki pociąg to było świetne rozwiązanie dla młodych czarodziejów z mugolskich rodzin, bo był to dla nich właściwie jedyny dostępny środek transportu z tych wszystkich, które wymieniłem. Jest więc dla mnie oczywiste, że o nich również nie wolno było w tym wszystkim zapomnieć i też należało udostępnić im jakiś sposób na dotarcie do szkoły, ale po co zmuszać do tego wszystkich innych? No cóż, nie przychodzi mi na myśl nic innego jak to, że taka podróż po prostu scalała wszystkich uczniów i w pewien sposób symbolicznie burzyła mur pomiędzy mugolakami a czarodziejami czystej krwi. No bo wiecie, tak naprawdę to właśnie mniej więcej w tym okresie świat czarodziejów zaczął się coraz bardziej otwierać na osoby niemagicznego pochodzenia, a wprowadzenie ekspresu do Hogwartu było tego symbolicznym zwieńczeniem. Do tej pory bowiem uczniowie mogli dostać się do szkoły jedynie na różne magiczne sposoby, w tym właśnie na miotłach, poprzez teleportację do Hogsmeade czy za pomocą sieci Fiu. I wcześniej jako tako się to sprawdzało, bo średniowieczne magiczne społeczeństwo nie cechowało się tak dużym egalitaryzmem jak to współczesne, które poznajemy na kartach powieści i kręciło się głównie wokół tak zwanej nienaruszalnej 28, a więc 28 rodów czystej krwi czarodziejów, w tym m.in. Lestrange'ów, Blacków, Gauntów czy Prewetów. Z czasem jednak w świecie czarodziejów zaczęło pojawiać się coraz więcej osób pochodzenia mugolskiego, co miało swoje odzwierciedlenie w wyborze na stanowisko ministra magii w 1827 roku Otaliny Gambol, która była ogromną fascynatką Mugoli i prezentowała wobec nich postawę podobną do tej, którą znamy z zachowania Artura Weasleya. Skoro więc taka osoba została wybrana na stanowisko ministra magii, to oznacza to, że odsetek mugolaków w magicznym społeczeństwie stał się już na tyle znaczący, że nawet pod kątem zbijania politycznego kapitału po prostu opłacało się dbać o ich potrzeby.
I to właśnie za czasów kadencji Otaliny Gumball, a konkretnie w 1830 roku, ujednolicono sposób dostawania się do szkoły i wprowadzono Hogwarts Express, który zaczął dowozić do niej wszystkie dzieciaki, niezależnie od tego, czy pochodziły one z rodzin mugolskich czy czarodziejskich. Oficjalnie rezygnację ze starych sposobów motywowano jednak tym, że teleportacja, a szczególnie ta z wykorzystaniem świstoklików, powodowała u niektórych uczniów coś na kształt choroby lokomocyjnej, przez co ci kilka pierwszych dni roku musieli spędzać w skrzydle szpitalnym i pociąg wydawał się być znacznie bardziej bezpiecznym i bezproblemowym rozwiązaniem. Sama Gumball nie wyszła jednak na tym zbyt dobrze, bo w mimo wszystko wciąż dosyć zamkniętym czarodziejskim społeczeństwie jej poglądy i tego typu działania uważano za kontrowersyjne i wywrotowe, wobec czego nie piastowała ona urzędu ministra zbyt długo, bo już po 8 latach jej obowiązki przejął Rudolf Lestrange, co stanowiło tylko jedną kadencję i wypada blado, jak porówna się to do rządzącego nieco później przez prawie 40 lat Farisa Spavina. Ostatecznie jednak mimo tego pociąg dowożący wszystkich uczniów do Hogwartu pozostał jedynym oficjalnym środkiem transportu na kolejne 150 lat i w czasach Harry'ego Pottera był już tak zakorzeniony w świadomości czarodziejów, że chyba mało kto w ogóle nawet podważał jakikolwiek sens jego istnienia. Osobiście uważam jednak, że uczniowie sporo by stracili, gdyby nie te podróże pociągiem, bo to przecież właśnie w ich trakcie zawiązywały się pierwsze przyjaźnie czy animozje, które trwały potem nawet i do końca ich edukacji. I myślę, że być może pośrednio również właśnie i dlatego kolejni dyrektorzy nie próbowali tego zmieniać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o pociągu Hogwarts Express i czy również kiedykolwiek zastanawialiście się nad zasadnością jego istnienia, a także wpadajcie na moje pozostałe materiały o Harrym Potterze, a w szczególności na film o tym, jak młody Snape przyczynił się do pierwszego upadku Voldemorta, do którego odnośnik wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!